A, bo to w amerykańskim stylu gadają. Siemanko ludziska, z tej strony Haki, witam was w pierwszym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jedziemy sobie ogarnąć Kraków i jedziemy sobie ogarnąć zakupki w Krakowie. Nie będę wam mówił jeszcze do jakiej galerii, bo w galerii będziemy robić zakupy. Ale pokażę wam dopiero później, w dalszej części materiału. Więc oglądajcie do końca. A ja lecę się ubierać, przebierać, umyć, ogarnąć i jedziemy! Jest okropnie głośno. Mamy odliczone pieniążki.
Jedziemy HR-ką, więc
Więc masakra. 3 godziny drogi.
masakra.
Jak się czujesz z tą opcją?
Czuję się bardzo dobrze, właśnie nagrywam pamiątkowe snapy. O, to jesteśmy my, proszę bardzo.
O, to my, widzieliście? Widzieliście to? Stoimy na stacji, Julka otwiera okno. Kogo tam widzisz?
Tu sobie wysiadł w ogóle spokojnie. Znaczy nie, tu dobrze.
Kolejny... Tak, kolejna stacja.
Na stacji za nami, przed nami jeszcze około...
284, więc troszeczkę.
Nie no, bez przesady. 283.
No, myślę, że jednak o jedną się pomyliłem.
Siema. Powiedz coś ciekawego.
Yo! Coś ciekawego.
Jesteśmy w połowie drogi.
Nie jestem pewien. Już 128 stacji za nami.
Ja jeszcze drugie tyle.
Jeszcze drugie tyle. Masakra.
Tego nie dodasz, ale ja to nagrywam na beki.
Nie.
Nie.
Jest tak okropnie głośno i w ogóle masakra.
Ale mnie prześlepiło.
Ale mnie ciemno. Yo. Siedzimy sobie teraz. Znaczy ja siedzę. Młoda zasnęła. Tam śpi. A jednak nie śpi.
Mój plan jest taki, nie wiem, ja przynajmniej mam taki plan, że chciałabym iść do Bershki. Ty byś do czego chciał iść?
Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem, jest tam pełno sklepów.
<laughs> Po kolei wszystko.
Idziemy ogólnie do Bonarki i idziemy sobie do Starbucksa. Mam ochotę na zimną herbatę. Nie wiem czemu, ale mam ochotę na zimną herbatę. Ty na co masz ochotę?
Tylko frappuccino.
Jest dziwnie.
Karmelowe.
A w każdym razie idziemy na ciuchy. Idziemy, mieliśmy iść do kina, ale nie idziemy do kina. I ja tutaj jestem lepsza w vlogowaniu niż on, więc wybaczcie, ja tutaj będę prowadzić to.
Whole frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Jo, nie uwierzycie, co się stało. Co się stało?
Zostaje jedną stację, wysiadamy.
Jedna stacja została.
Jedna stacja z 20 paru, więc jest spoko.
Już mi się nie chce, ale idziemy na... Co najpierw?
Na jedzenie.
Na jedzonko. I do łazienki.
I do łazienki na siku.
A, udało się, jesteśmy w Krakowie. W Bonarce. Znaczy jeszcze nie, ale dopiero tam idziemy. Jak się czujesz z tym, że jesteśmy w Krakowie?
Ja?
I żyjemy. Świetnie. Widzicie? Świetnie się czuję. To dobrze. Szybko przez ulicę.
Idziemy am.
No przestań śmieszek, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba tak nie powinno być, nie? No ale cóż. Łamanie prawa by Julka.
Jestem głodna.
Ona jest głodna. Masakra. Trzeba iść am am.
Trzeba iść.
Idziemy testować nowe burgery. Z McDonalda i z McDonalda i z KFC.
Idziemy do Maka. Ała. Tak.
Także spróbujemy, posmakujemy, zobaczymy. Ocenimy. Julka nie będzie testowała, ona nie chce.
I koniecznie idziemy na Liptonki. O tak.
Tylko cola.
Lipton.
Tylko cola.
Kto pisze team... Pisze Team Lipton. O,
Team Lipton albo Team Cola.
tak.
Yo, Juleczka poszła do łazienki. Robimy sobie fotki. W ogóle patrzcie na to. Yo. Nie, to nie ona. Patrzcie, kto idzie. Znalazła szczotkę. Czajcie to? To gdzie teraz?
Jedzenie oraz picie.
Jedzenie oraz picie. Yo, zamówiliśmy sobie. Z Julką. Znaczy Julka nie. Julka ma nuggetsy. Ale ja mam Big Maca najnowszego. Zobaczymy, jak on smakuje, jak wygląda. Co to jest za bydle? Widzicie to? Masakra.
Nie.
To zaraz wyląduje w moich ustach. Próbujemy tego potwora. Jest wielki, jest ogromny. Patrzcie na to. Jest spoko, ale wielkim minusem jest to, że w środku ma pikle. To nie oddaje. Tak to jest spoko, jest taki mocne 6 na 10.
Nuggetsy lepsze.
Coś piszczy, ale to swoją drogą. Ogólnie jesteśmy w Media Expert. Ja jestem jak zwykle przy swoim dziale. Julka gdzieś poszła, właśnie, gdzie Julka poszła? Idziemy na poszukiwania Julki. Zobaczymy, gdzie ją wywiało. A tu jest. Gdzie byłaś?
Patrz sobie na tablety.
Po swój tablet? Ej, ziomki i ziomkowie, jest problem. Julka mnie namawia. Jeszcze nie mamy domu nawet, nie? Ani mieszkania. Julka mnie namawia na ten telewizor za 20 tysięcy.
Bo ma piękną jakość, po prostu bajka.
Jeszcze na co?
Na tą wieżę. Dziękuję.
Przecież wieża jest większa od niej. Może sobie Instaxa kupimy. Patrz.
Ile ty masz lat?
Jezus Maria, to była zabawka życia.
Ona by się tym bawiła, to tak myślę. Ej, Julka, kupujemy Instaxa? Masakra. Ona jest zajęta swoim życiem.
Chciałam się namówić tata, żeby mi to kupił.
Ej, ludziki. Ona chce mnie zamęczyć. Naprawdę.
Jesteśmy dopiero godzinę w tej galerii, a on już narzeka, że trzeba przejść całe dookoła, rozumiecie to? A jesteśmy dopiero na pierwszym piętrze.
Nieprawda. No bo ona wybiera jakieś tam mało znane sklepy, jakieś niefajne. No cóż.
Więc idź usiądź.
Idę sobie usiąść.
Idź.
Ona sobie będzie szła.
Idziemy do Perszki. O.
Chyba ją wywiało gdzieś. Pomocy. Julia napisała, że mnie potrzebuje, a poszła się przebierać. Więc zobaczymy, w czym jej trzeba pomóc. Jo, wiecie co ostatecznie Julka chciała ode mnie?
Nie.
Żebym jej odniósł... Co to było?
Top.
Top. Czajcie to.
No co? Patrz, jaka ładna.
Musiałem szukać przez cały sklep. Cudowne.
Nie ładna?
Gdzie to jest? Bo nie mogłem w ogóle tego znaleźć.
Oj, biedaczek, naprawdę. Tyle zrobił dobrego, tyle dzisiaj dobrego zrobił.
Jo, patrzcie, gdzie jesteśmy. Ogólnie, no patrzcie. Jesteśmy w Auchan. Znaleźliśmy takie miejsce z zarąbistymi puszkami.
W których są piwa, ale to jest, pomijmy ten fakt.
Ale nie wszystkie, bo niektóre są, znaczy w sumie wszystkie, ale bezalkoholowe też. Patrzcie, czajcie, albo pijecie sobie piwko z ptakiem. Albo jeszcze jedno. Piwko o smaku lodów. Czajcie to? Bez alkoholu.
Ale i tak w ogóle ta puszka pobiła wszystko.
Patrzcie, jaka zarąbista puszka.
10%, więc sporo, sporo jak na piwo.
Co jest?
Okej, idziemy dalej.
A i ogólnie, patrzcie na to. Kraftowe. Chłop z Minecrafta, Steve sobie wziął, skraftował piwko. Idziemy dalej w poszukiwaniu picia.
Idziemy po piciu, po Liptonka, koniecznie. On po kole.
Ja po kole.
I idziemy potem jeszcze może coś słodkiego, słodkiego i dalsza część sklepów. Ogólnie chodzimy już ponad 2 godziny po sklepach. Przymierzyliśmy coś, ale nikt z nas nic nie kupił, więc...
Niestety. Kradniemy kole i idziemy. To też. Bo czemu nie? Jo, bierzemy Pringlesy, ale nie możemy się zdecydować na które. Znaczy, dobra, Julka już się zdecydowała.
Bo pospolite i są super ekstra oryginalne i są super.
Ja ich chyba jeszcze nie jadłem. Także do kasy. Kto pierwszy przy kasie płaci.
Dobra, idziemy.
<laughs> Ile wziąłeś rzeczy?
8.
Najbliższa godzina chyba będzie w tym sklepie. Zaczęła. Powiedziała, że teraz idziemy na moje ciuchy, żeby mi coś wybrać.
To albo to. No nie mówcie, że to nie jest ładne, no halo.
No jest git. Obserwujemy cię. Czujesz się obserwowana?
Czuję się bardzo... Są za bardzo eleganckie jak na ciebie.
Ale jesteś. Patrzcie, Marvel. Julcia.
Tak.
Kupisz mi takie na urodzinki?
Oczywiście, że tak.
Nagram vloga z urodzinek. Zobaczymy. Patrzcie na to. To wszystko
Ale wysłałam ci.
wybrała mi Julka. I jest tego masakrycznie dużo. 7 koszulek. Zgadnijcie, co się stało. Julka mnie nakosiła. Ostatecznie dwie koszulki, jedną dla mnie, drugą dla brata. Ale patrzcie, jaki koks kapelusz. No nie powiecie mi, że nie. Fajny.
Represent. I Patryś wyłapał okazję na dwie kurteczki.
Patrzcie na to. Która lepsza? Ta czy ta? Według ciebie?
Ja w sumie według mnie obydwie są spoko.
No to bierzemy obie.
<laughs> Znalazłam w ogóle koszulkę męską z lamami. A nikt nie wie tego, a tylko on, że ja mam po prostu... Uwielbiam alpaki. Lamy mniej, ale są podobne do alpak, więc też je toleruję.
Alpaka.
To jest lama.
Czemu to jest lama?
Bo ma długi dzióbek.
Kobiety wymyślają, patrzcie na to. Czy to nie jest alpaka?
To jest lama.
Alpaka jak nic.
Moim zdaniem takie 9 na 10 jest okej.
9 na 10. Nie większa?
Przymierzaj drugą. <laughs> Dosłownie takie lata 2000, co nie? Nie wiem, tak mi się to mega kojarzy z tym. Takie, wiecie, były takie oversize'owe kurtki, takie jakieś z odblaskami, to właśnie jest coś w tym stylu. Ale też spoko wygląda, nie najgorzej, serio.
Co myślicie?
Drodzy, kolejne podejście, tym razem doradziłam mu czarną kurtkę i moim zdaniem wygląda w niej serio 10 na 10. Wiecie, które spodnie wygrały? Znaczy, kurtka.
Nie wygrała, ale no. No chyba najlepsza jednak. Nie mam pojęcia.
Dla mnie wygrała, serio, 10 na 10, hotówa.
Patrz, szare dresy. Szare dresy. Nie umiem się wysłować, panowie i panie, po polsku. To jest moja trudność życiowa.
Tak.
Chodźmy. Ludziki, czajcie to, że zgubiliśmy się w galerii. Chcieliśmy iść do New Yorkera jeszcze, ale totalnie zgubiliśmy to miejsce. Nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy i gdzie mamy iść. Ludziki, udało się. Znaleźliśmy, idziemy schodami w dół.
Nie krakaj, bo się zeszli.
Znaleźliśmy miejsce, do którego potem poszliśmy.
Au, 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 au.
Co się stało?
Ała! Za blisko sobie stanęłam i mnie schód obrysował.
Ojej. Dobra, idziemy. Jak najszybciej, bo kurczę mol, nie zdążymy.
Jak się spóźnimy na pociąg, to będzie trochę przypał.
Dobra, sorry. Tak, wtedy mamy o 22 i o 6 rano będziemy w domu. Także idealnie.
No, jak tak.
Jo, udało się nam. Jesteś zadowolony z zakupów?
Jestem bardzo zadowolona z zakupów. Mam tylko dwie rzeczy.
Patrzcie, dwie rzeczy. Patrzcie, nawet udało się nam ogarnąć Starbucksa. Także fajnie. Zadowolona?
Zadowolona. Bardzo. Testu, bo tego nigdy nie piłam.
Ja też. Dobra. Julcia próbuje.
Pachnie jeżynowo. Nie, jeżynowo się nazywa jeżyna jeżyna.
A to jest hibiskus?
Dobra, bardzo dobra, polecam.
Od 1 do 10.
Dałabym temu takie mocne 9. Bo dałabym bardziej tego aromatu smakowego, bo jest za dużo wody.
Wow, ostrość. <laughs>
Więc no.
No nic. Całkiem dobra ocena jak na Starbucks. Gdzie wiecie, co się stało? Julka.
Masakra.
Mamy ile?
Problem.
7 minut?
10 minut.
10 minut. Na przejście całej galerii, która ma kilometr, także no, jeśli nie dojdziemy,
I jeszcze dojście do dworca, więc to jest w ogóle kolejne 5 minut drogi.
tak, jeśli nie damy rady, no to mamy najbliższy pociąg o 20 i dojedziemy na 6 rano, czajcie to?
Nie 20, tylko 22:30.
O 22:30. Masakra, nie, nie, nie. I będziemy mieć przerąbane. Szybko.
Nie, nie, nie możemy, nie, nie, nie. O Jezusie.
Jak się czujesz po przejściu galerii w 4 minuty?
Jestem z siebie dumna, naprawdę. A nogi to mi po prostu odlecą zaraz chyba.
<laughs> Ja pierdzielę, gdybyście widzieli tą akcję. No ale okej, już jesteśmy.
Jeszcze we mnie akurat ludzie wchodzili, akurat stali przede mną, kiedy mi się spieszy, nie? No. Przepraszam.
To jest family content. Mordki, czajcie to? Że jeszcze czekamy na busa.
Busa?
Busa.
Pociąg.
Na pociąg. Więc w ogóle git.
Właśnie ogarniam, czy to w ogóle ten na pewno. On jest pewny, że tak, ale ja mam jakieś takie dziwne przeczucie.
Jestem pewien, że tak. No. Jedzie nasz pociąg, Julka, zwijamy się.
Tak, w końcu tego miasta.
Bierzemy rzeczy. No i niestety do domku. No. Ogólnie robimy sobie sudoku.
Już jedno zrobiliśmy.
Już jedno zrobiliśmy razem. Zajadamy Pringlesy i popijamy kolką, ale kolkę mam schowaną. Znaczy ja kolką, Julcia Liptonkiem.
Ja niczym.
No aktualnie niczym, ale zaraz będzie. Dobra, my ogólnie jedziemy.
Nie dlatego mi się skończył Lipton, a on mi nie kupił.
Tak, no dokładnie tak było. Gdzie jesteśmy?
Na Getsemani. Przyjechaliśmy Kalwarię.
Nie wiem, jedyny napis, który widzę, to poczekalnia bufet.
Wygląda jak nie wiem co.
Wygląda jak jakieś z tego, z PRL-u albo z Meksyku.
Meksyk.
Nie, Dziki Zachód, o.
Boże, dobra, no.
O to mi chodziło. Ogólnie, co jeszcze miałem powiedzieć?
Że idziemy romantycznie rozwiązać
Także wracamy i że już bliziutko. Bliziutko? Ile mamy jeszcze czasu? 2 godziny.
Jeszcze 2 godziny.
No to bliziutko.
No.